Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony ja. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Blockymango. Powracamy do starych czasów. Napiszcie w komentarzu, kto jeszcze pamięta tą grę z czasów Minecraft Poly O O, gdzie ją chyba często nad nagrywałam. Dokładnie to już nie pamiętam. Czemu oni już tam idą? Gdzie my mamy w ogóle łóżko? Gdzie ono jest? Bo ja się za bardzo nie znam na tym nowym Blockymango. <clears throat> Przepraszam. A tu jest nasze łóżko. Jestem ślepa. <laughs> Okej, chodźmy na chwilę tutaj, żeby sobie tamto, wiecie, żeby nam tego nikt nie zep- tego łóżka nie zepsuł, to trzeba je ubudować. Hopa. Ej, nie przeszkadzaj mi tu. Przepraszam, że jeżeli będę lamić czy coś, ale ja naprawdę dawno w to nie grałam. Ja nie myślałam, że to ktoś inny, że niszczy to łóżko. To by było nie za fajne. Jak to mam czternaście, że... Na co, co jest? Czy nie mogę kupić? Tak! Czyli mogłam tak kupić. Okej, fajnie. Cieszę się z tego powodu. Proszę cię, idź stąd. Idź. Ech, idź stąd. Skąd ty masz wełnę w ogóle? X D. Nie, on w ogóle był tam? Czy to jest jakiś bot? Czy my po prostu z botami gramy? No chyba. No, słabo by było, jakby z botami graliśmy. Bo boty są głupsze. Oczywiście... Dobra. Z ludźmi by było na przykład trudniej. Ale by była lepsza zabawa. Chociaż nie wiem, czy to jest bot. Hm. O nie. O nie, tutaj idzie zielony do nas. Bardzo niedobrze. Tak, to jest faktycznie bot. Okej. Z chęcią sobie wezmę. O, miał żelazny miecz. No i gitara. Mamy lepszy mieczyk. Mamy dwa bomb bomby. Ten, ten... <laughs> Wiecie, takie, które się palą. Brak pieniędzy. Okej.
Bardzo się cieszę z tego powodu, że nie ma lagów i możecie sobie to, ten filmik oglądać tak na luzie. Bez lagów. Bo kiedyś na moim starym Samsungu widzieliście, jakie były lagi. Wiecie, w tym, w roku dwa tysiące osiemnastym to były po prostu okropne. To było okropne. Brak pieniędzy. Hmm. Jeśli jeszcze te deski dębowe kupiło. I tak byśmy tutaj zrobili. Z tymi deskami tutaj. Wiecie, tak bardziej dla bezpieczeństwa. Hopa, hopa. Okej. Nie, ja to stąd teraz wyjdę. Co ja zrobiłam? Okej, okej, co wy... Co? Dobra, muszę sobie kupić łuk. Albo zbroję. Tak, to będzie dobry zakup. Hopa. My musimy kupić. Dobra, od razu nam się ubrała. Gdzie ty idziesz? No i bardzo dobrze. Gratuluję. Okej, czyli... Aha, diamentowy miecz jest za pięć emerald, z tych emeraldów czy czegoś takiego, nie wiem, jak to się nazywa. Rekwizyty. Tak, tutaj są te bomby. Płomienne. Ej! Nie zabieraj mi tu tego. Nie, tutaj nawet skoczyć nie można, iks de. W tym jest problem, że drewno się łatwo łapką rozwala. Więc to jest jedyny minus. Ogólnie to przepraszam za mój głos, ale jestem trochę chora. Tak troszeczkę, ale... Okej, dostaliśmy jakieś rzeczy. Cieszę się z tego powodu. Znowu ktoś do nas idzie. To jest po prostu iks de. Nie, jednak się wraca, dobra, dobra. Diamond Upgrade do drugi level, okej.
Ile już mamy tego? Mamy trzydzieści. No, dobra, mamy czterdzieści na kulę. Nie wiem, czy tam mam iść, bo się trochę boję. Tam mają czerwoni. A ty gdzie idziesz? <gasps> Tak, jak teraz zabiję go, to wtedy możemy wygrać już. Tak. Super. Nie, to jest ona. Okej, spadła sobie. Tak, jak się tutaj nazywam, kocham anime. X D. Mam nadzieję, że nie zginę. To jest yellow, dobra. Musimy na nich tą bombę rzucić. Dostał. Dostał, dostał. Przepraszam, że była chwila milcz- milczenia, ale musiałam się, wiecie, skupić. Okej, wszystkie zużyłam na jednego. No, gratulacje, Nikola. Mądrze zrobiłaś. Okej. Kolejny. Dobra, ale gdzie jest reszta? Fajnie. Dobra, szybko, hop, hop, hop. Dobra, idziemy szybko. Hop, hop. No to jest stresujące. No i superowo. Udało mi się. Wygraliśmy! Okej, myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Więc pa!